Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Paweł Gromek, jestem doradcą medycznym w obszarze kardiologii w firmie Polpharma. Chciałbym dzisiaj w krótkich słowach powiedzieć Państwu na temat kierunków rozwoju telemedycyny kardiologicznej w Polsce.
Kierunki zostały określone w dwóch dokumentach. Pierwszym, tak zwanej Deklaracji Bałtyckiej, która wyznacza ogólne ramy rozwoju telemedycyny kardiologicznej w Polsce, oraz znacznie bardziej obszernego i szczegółowego dokumentu o tytule Rozwiązania telemedyczne w kardiologii, który jest opinią ekspertów Komisji Informatyki i Telemedycyny Polskiego Towarzystwa Kardiologicznego, Sekcji Elektrokardiografii Nieinwazyjnej i Telemedycyny Polskiego Towarzystwa Kardiologicznego oraz Komitetu Nauk Klinicznych Polskiej Akademii Nauk. Jakie kierunki rozwoju telemedycyny wskazują oba dokumenty? Pierwszy to monitorowanie urządzeń wszczepialnych typu stymulator czy kardiowerter defibrylator. Chyba najbardziej rozwinięty obszar telemedycyny z uwagi na fakt, że urządzenia te są urządzeniami w zasadzie ratującymi życie. Kolejny obszar to telewizyty czy telekonsultacje, zarówno pomiędzy lekarzem a pacjentem, ale także pomiędzy lekarzami. Dzięki czemu lekarze pierwszego kontaktu mieliby możliwość konsultacji szczególnie trudnych diagnostycznie czy terapeutycznie pacjentów ze specjalistami. Telemonitoring EKG, szczególnie ważny w diagnostyce napadowego migotania przedsionków, co wynika z samego charakteru choroby. Jak wiemy, aby rozpoznać migotanie przedsionków, napadowe migotanie przedsionków, powinniśmy uzyskać zapis co najmniej 30-sekundowego epizodu migotania, co może wiązać się z koniecznością długoterminowego monitorowania pacjenta. Jak mówią wyniki badań, które właśnie Państwo widzą, standardowe 24-godzinne monitorowanie EKG pozwala na wykrycie tylko około 2 do 6% przypadków. Dopiero bardzo długie, na przykład 30-dniowe monitorowanie daje znacznie lepsze rezultaty, ale wciąż jesteśmy daleko od wykrywalności stuprocentowej. Rehabilitacja po ostrym zespole wieńcowym ma kluczowe znaczenie co do rokowania pacjentów. Jako przykład może posłużyć tutaj polski program Program KOS-Zawał, program kompleksowej opieki dla pacjentów po zawale mięśnia sercowego, zainicjowany przez Polskie Towarzystwo Kardiologiczne, program finansowany przez Narodowy Fundusz Zdrowia. Program obejmujący zarówno regularną opiekę kardiologiczną, jak i długoterminową rehabilitację kardiologiczną. Program, dzięki któremu pacjentów nim objętych udało się między innymi obniżyć śmiertelność w pierwszym roku po zawale aż o 31%. Należy jednak wspomnieć, że około 40% pacjentów kwalifikujących się do programu nie wyraziło zgody na uczestnictwo, jako powód podając także względy logistyczne, czyli brak czasu, konieczność przemieszczania się do ośrodków rehabilitacyjnych i tym podobne. Wydaje się, że wprowadzenie programu telerehabilitacji, który pacjent przechodziłby w warunkach domowych, mogłoby być dobrą alternatywą, no zwłaszcza w aktualnej sytuacji w obliczu pandemii. Kolejny kierunek telemedyczny w kardiologii, zresztą nie tylko w kardiologii, to telenadzór farmakologiczny związany na przykład z przeglądami i optymalizacją terapii. Można byłoby wyobrazić sobie to jako swego rodzaju mobilną kartę chorobową w formie aplikacji, w której to pacjent miałby wpisane wszystkie postawione diagnozy, zalecone terapie, wyniki badań itd., itd. Telenadzór chociażby już z poziomu samej aplikacji mógłby przypominać o konieczności przyjęcia leków, co potencjalnie mogłoby zwiększyć compliance pacjenta. Ponadto przeglądy zleconych terapii miałyby służyć eliminowaniu zjawiska overtreatment, rozumianego jako przyjmowanie kilku leków z tej samej grupy, a zaleconych przez różnych lekarzy. Sam osobiście widziałem listę leków 80-letniej pacjentki kardiologicznej, która lecząc się u dwóch różnych lekarzy przyjmowała z tego samego powodu dwie różne statyny i dwa różne beta-blokery. Teleedukacja to kolejny ważny kierunek rozwoju usług telemedycznych, który umożliwiłby przynajmniej w pewnym stopniu wykonać to, na co lekarze zwykle nie mają czasu na wizycie, czyli odpowiednio wyedukować pacjenta odnośnie choroby, zaleconego leczenia, znaczenia systematycznego przyjmowania leków czy wypełniania zaleceń dotyczących zmiany trybu życia. Oba dokumenty zawierają jeszcze inne możliwe płaszczyzny, na których telemedycyna w kardiologii powinna się rozwijać. Ja wspomnę tylko jednej z nich, mianowicie pomiarowi impedancji śródklatkowej jako wskaźniku stopnia nawodnienia pacjenta z niewydolnością serca.
Jak wiemy, utrzymanie równowagi płynów u pacjentów z niewydolnością serca ma kluczowe znaczenie, ponieważ przewodnienie grozi dekompensacją stanu klinicznego pacjenta, w rezultacie koniecznością hospitalizacji i niestety niesie ze sobą również ryzyko zgonu. Zmiana impedancji jest wczesnym wskaźnikiem zaburzeń równowagi płynów, co pozostawia jeszcze czas na możliwą modyfikację leczenia i uniknięcie dekompensacji. W dalszym ciągu trwają badania nad rozwojem nieinwazyjnej metody oceny impedancji o znaczeniu rokowniczym, która umożliwiałaby zdalne monitorowanie tego parametru. Czy rozpowszechnienie usług telemedycznych może mieć negatywne konsekwencje? Na pewno wiele, zarówno po stronie pacjenta, jak i po stronie lekarza, jak i po stronie samej sfery technicznej. Ja chciałbym zwrócić Państwu uwagę na jedną oczywistą kwestię, mianowicie na liczbę danych, jaką będzie generowała telemedycyna. Najprawdopodobniej większą niż ta, którą obecnie oceniają pracownicy służby zdrowia, bo przecież w telemedycznej rzeczywistości pomiary wykonywane będą częściej, bo pomiary mogą być bardziej skomplikowane, czy też wykonywane u większej liczby pacjentów. A przecież ktoś te pomiary, wyniki tych pomiarów musi ocenić, a tym kimś jest specjalista po drugiej stronie telemedycznego systemu. Posłużę się przykładem niemieckiego systemu Telemed 5000, systemu kompleksowej opieki telemedycznej nad pacjentem z niewydolnością serca. Twórca tego systemu, profesor Keller, stwierdził, że aby system funkcjonował wydolnie dla 200 tysięcy pacjentów do niego włączonych, musiałoby powstać na terenie Niemiec 200 ośrodków oceniających spływające dane, działających 24 godziny na dobę przez 7 dni w tygodniu, co jest finansowo nierealne. I tu z pomocą przyszła sztuczna inteligencja, która zanim dane dotrą do osób oceniających, wstępnie ocenia je, oddzielając pomiary jednoznacznie prawidłowe od nieprawidłowych, a następnie nieprawidłowym pomiarom nadaje priorytet w zależności od stopnia nieprawidłowości. Innym przykładem zastosowania sztucznej inteligencji w telemedycynie kardiologicznej jest diagnostyka napadowego migotania przedsionków. Jak powiedziałem wcześniej, do celów diagnostycznych konieczne jest uzyskanie co najmniej 30-sekundowego zapisu epizodu migotania przedsionków, a to zwykle wiąże się z koniecznością długotrwałego monitorowania pacjenta.
Badacze z Mayo Clinic zadali sobie pytanie, czy jest możliwe oszacowanie prawdopodobieństwa, że dany pacjent ma migotanie przedsionków, ale na podstawie zapisu EKG wykonanego w dowolnym momencie, niekoniecznie w trakcie epizodu migotania. Stworzona przez nich sztuczna inteligencja na podstawie kilkuset tysięcy zapisów EKG jest w stanie oszacować prawdopodobieństwo wystąpienia u danego pacjenta migotania przedsionków na podstawie zapisu EKG wykonanego w dowolnym momencie. Tym samym możliwe jest skupienie wysiłków diagnostycznych na pacjentach z wysokim prawdopodobieństwem wystąpienia epizodu tej choroby. Bardzo dziękuję za uwagę.
Dzień dobry Państwu. Nazywam się Jarosław Głażewski. Jestem dyrektorem takiego Departamentu Marketingu Cyfrowego w Polpharmie. Marketingu cyfrowego, który jest skierowany na promocję leków przepisywanych na receptę, czyli tak naprawdę dzięki cyfrowym kanałom komunikacji, cyfrowym rozwiązaniom docieramy z naszymi informacjami, z naszymi komunikatami do ludzi, którzy zawodowo zajmują się ochroną zdrowia, czyli tak zwanych healthcare professionals. Z wykształcenia jestem lekarzem, co pozwala mi trochę wiedzieć na temat różnych schorzeń i sposobów ich leczenia, ale też ze względu na swój wiek jestem również aktywnym pacjentem, choćby leczę się na nadciśnienie. W związku z tym niektóre rozwiązania, które są proponowane na rynku, czy o których sami myślimy, mogę również konsultować od strony aktywnego użytkownika. A dzisiaj chciałbym Państwu powiedzieć na temat, muszę zdjąć okulary jednak, na temat pewnej aplikacji, którą stworzyliśmy właśnie dla zarówno pacjentów, jak i dla lekarzy czy osób opiekujących się pacjentami z chorobami układu krążenia. No, ponieważ choroby układu krążenia są jednym z najczęstszych schorzeń w tej chwili na świecie i należą do tej grupy schorzeń, które można i trzeba monitorować. Zresztą w zasadzie wszystkie schorzenia, ich terapię należy monitorować, ale jeśli chodzi o choroby układu krążenia, to tutaj mamy pewne możliwości samokontroli, które w dzisiejszych czasach są niezwykle ważne. W czasach, gdzie mamy utrudniony dostęp do lekarzy. Możemy część diagnostyki czy monitorowania terapii przeprowadzić sami w domu i przesłać już gotowe wyniki lekarzowi.
Między innymi do tego służy taka aplikacja, którą stworzyliśmy. Aplikacja nazywa się Kardiometr. Wszelkie informacje na temat tej aplikacji można znaleźć na stronie internetowej pod adresem kardiometr.pl. Jest to aplikacja, która jest skierowana do pacjentów i do lekarzy, którzy zajmują się leczeniem nadciśnienia. Ponieważ aplikacja ta umożliwia zapisywanie pomiarów ciśnienia. Można to robić ręcznie z dowolnego ciśnieniomierza. Są też ciśnieniomierze, które posiadając łącze Bluetooth mogą łączyć się z tą aplikacją automatycznie i automatycznie zapisywać wartości mierzonego ciśnienia. Ponadto można tam zapisywać również leki, które są dedykowane do terapii danego pacjenta z nadciśnieniem. Można tam również mierzyć swoją wagę i obliczać swoje BMI, czyli taki wskaźnik, który akurat u chorych z nadciśnieniem ma spore znaczenie, bo część tych chorych jednak to są chorzy z nadwagą i jedną z dróg terapeutycznych jest obniżenie wagi ciała. Ponadto można również w tej aplikacji zapisywać swoją aktywność fizyczną, co też pomaga w terapii nadciśnienia, czy w ogóle chorób układu krążenia. I teraz jakie korzyści z użytkowania kardiometru może odnieść pacjent? No to przede wszystkim takie, że nie musi ze sobą nosić czy pamiętać, <clears throat> jakie ostatnio miał wartości ciśnienia. Nie musi wpisywać tego w dzienniczek ciśnieniowy, bo kiedyś były takie dzienniczki ciśnieniowe papierowe, że tak to ujmę, bardzo, bardzo rozpowszechnione. Tą aplikację można pobrać na dowolny telefon z systemem iOS czy systemem Android. No i zwykle jest tak, że te telefony zwykle mamy przy sobie, nawet idąc na wizytę lekarską. W związku z tym jest łatwość dostępu do tych danych podczas wizyty lekarskiej, wtedy, kiedy one są najbardziej potrzebne. Można te dane również przesłać lekarzowi, czy to mailem, czy SMS-em.
No i w ten sposób lekarz też może lepiej monitorować proces terapeutyczny, może wprowadzać, jeśli jest taka potrzeba, odpowiednie modyfikacje zarówno co do dawki, jak i ewentualnie stosowanych leków. <clears throat> I w ten sposób mamy nadzieję, że możemy pomóc w lepszym monitorowaniu i skuteczniejszym leczeniu pacjentów z nadciśnieniem.